Punkt szósty to intuicyjność nawigacji. Tak jak wspomniałem w poprzednim punkcie, nie tyle dotyczy SaaSów, co samohostowanych rozwiązań i takim najbardziej oczywistym punktem, takim najbardziej oczywistym przykładem mało intuicyjnej nawigacji jest na przykład WooCommerce na niektórych szablonach, gdzie po dodaniu produktu do koszyka nie dostajemy wyraźnego jakiegoś elementu albo instrukcji, jak przejść do kolejnego kroku. I, i wiele sklepów, wiele właścicieli sklepów uważa, że jeśli ktoś doda do koszyka, no to dla niego to jest naturalne, że powinien wtedy przejechać na górę strony, kliknąć w ikonkę koszyka i przejść dalej. Gdzie z perspektywy klienta, który jest pierwszy raz na tej stronie, może to nie być takie oczywiste. I musimy pamiętać, że nie wszyscy są super technologiczni, nie wszyscy mają czas i chęci do przechodzenia przez te wszystkie kroki, dlatego powinniśmy im ułatwiać, bo na każde sto osób złapanie, na, nawet na każde tysiąc osób złapanie jednej dodatkowej osoby, to już jest potężna różnica w rentowności sklepu. Dlatego powinniśmy do bólu <laughs> ułatwiać tą intuicyjność i płynne przechodzenie między wszystkimi elementami.